Małopolskie.
Dzień dobry, Marcin Kałużny, Stowarzyszenie Sursum Corda. Serdecznie zapraszam wszystkie osoby z terenu województwa małopolskiego, seniorów, którzy ukończyli lat 60, do projektu, który nazwaliśmy Mistrzowie Wolontariatu. Chcielibyśmy Państwa zaprosić i poprosić jednocześnie o podzielenie się swoim doświadczeniem, jeśli chodzi o aktywność zawodową, jeśli chodzi o zdobyte doświadczenie życiowe i wspólnie z Państwem zastanowić się, jak możemy to wykorzystać, jak możemy służyć naszym mieszkańcom regionu, aby nam tutaj wszystkim żyło się lepiej. Chodzi o zmobilizowanie nas wszystkich do tego, abyśmy współpracowali na rzecz dobra wspólnego. Być może dobrym rozwiązaniem będzie aktywność poprzez wolontariat osób starszych. Dlatego w weekendy czerwcowe, dlatego też w okresie wakacyjnym i powakacyjnym zapraszamy seniorów na wyjazdy do Starego Sącza, do Centrum Pielgrzymkowego Jana Pawła II, na szkolenia pod tytułem Wolontariat dla każdego. To jest dwudniowy wyjazd do Starego Sącza, połączony z pobytem, zwiedzaniem Centrum Pielgrzymkowego Muzeum Jana Pawła II i klasztorem Sióstr Klarysek, jak również na warsztaty jednodniowe, także dla osób, które ukończyły lat 60, a współpracują już z jakimiś organizacjami społecznymi, przykościelnymi. Związane osoby to mogą być również z uniwersytetami trzeciego wieku. Taki wyjazd będzie służył do tego, abyśmy się wspólnie zastanowili, czy i jak możemy aktywować w Małopolsce senioralne punkty wolontariatu. Wyjazdy są całkowicie bezpłatne, możliwe są terminy weekendowe albo terminy w ciągu tygodnia. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie internetowej Stowarzyszenia Sursum Corda www.sc.org.pl lub dzwoniąc do nas do biura pod numer telefonu 18 540 40 40. Serdecznie zapraszam, będzie nam bardzo miło spotkać się z Państwem. Kryterium jest 60 plus mieszkańcy Małopolski. Wspólnie chcemy wymienić się doświadczeniami związanymi z wolontariatem i mam nadzieję, że będzie to też dla Państwa miły i sympatyczny sposób na spędzenie czasu. Dziękuję uprzejmie.